Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do ParkSaurus. No i co? Śledzę tutaj tego naszego dinozaura i zauważyłem, że on nie ma prywatności. Denerwują go tutaj nadmiar ludzi, więc wydaje mi się, że musiałbym zmienić to ogrodzenie, żeby go tutaj wszyscy nie śledzili z każdej strony. Jakieś takie bardziej, widzicie, siła, prywatność, brak widoczności, prywatność, prywatność średnia, prywatność średnia. Więc najlepiej by było zmienić to na to ogrodzenie. Czy ja mogę tutaj tak zrobić? Na przykład, no nie mam pojęcia, co to się z tego stanie. Czy jeżeli zrobię takie ogrodzenie dookoła, będzie temu dinozaurowi lepiej. Tylko troszkę nie pasuje to ogrodzenie do tego dinozaura. Ale zaraz zobaczymy. Czy zrobienie takiego ogrodzenia będzie mu coś dawało lepiej. Zadowolenie. No nie rośnie mu nic. Jest na czerwono. Więc tu go wszyscy obserwują. Czyli mógłbym zamknąć dookoła, a zrobić tylko z jednej strony otwarte. Widzicie? Bo tu go wszyscy go widzą. Wszyscy go widzą, on się denerwuje. I może dlatego, że jest też mało dinozaurów, to on się denerwuje. Ale dobra, no poczekamy, najwyżej ucieknie. Poczekamy, najwyżej ucieknie. Co tu mamy z tym? Tu mamy jakiś klejnot. Klejnot są, to można otworzyć jaja dinozaurów, może je dostać w sklepie z kryształami, ale co z nim mogę zrobić? Nic. To przedmiot, nic nie mogę zrobić, z tym też nic. Idę do portalu następnego. Kop. Mam teraz 4 ludków i każdy tu kopie. Zacznijmy od tego. I on kopie w taką literę. Zobaczymy, co nam tutaj da.
Tak. Tak. Zniszczyło mi to. Czemu mi to zniszczyło? Tutaj pojedynczy, tutaj pojedynczy. Ten robi L-kę. Zrobimy taką L-kę. Tutaj, tutaj. Teraz taką L-kę. Tutaj. Dobra, tutaj coś mamy. Tutaj. Dobra. Teraz tutaj. I ten już nie może. Możemy dać tutaj. Tak. I teraz pojedynczy, tak. Teraz tutaj. I tutaj. I tutaj. I co? Wyskoczył mi dzień następny. Dobra, następny dzień. Dajcie mnie z powrotem do tego portalu mojego. I tak. No i zostały mi pojedyncze, czyli tutaj strzelę. I czyżbym wszystko odkrył? No bo co, już chyba nigdzie nic więcej nie odkryję. Nie mam możliwości nic więcej już odkrycia tutaj. To wystrzelam sobie tutaj te pojedyncze. No i tyle. No i co tutaj zrobiliśmy? Ja nie wiem, o co tutaj w ogóle chodzi. Ja coś zdobywam, ale do czego to jest wszystko? Do czego? Na co się to przydaje? No nie mam pojęcia. Powrót. Skorzystaj, by udzielić się za tobą do domu. Czyli coś mogę dokopać. Mam tylko... A, tego jeszcze mogę. Dobra, ale na razie robimy tego. Co ja mogę z tych przedmiotów zrobić? Automatyczne kopanie 1000. Zobaczymy, co to da. Odpalamy portal. I zobaczymy, co to da. Czy to nam jakiegoś dinozaura wykopie? Bo ja tu nie wiem, jak tu zdobyć jakiegoś dinozaura. Zupełnie nie mam pojęcia, jak zdobyć jakiegokolwiek drugiego dinozaura. Kryształków nie przybywa. Tutaj nam nic nie przybywa.
Tutaj zobaczymy, czy nam przywieźli jakąś paczkę. Nic nam nie przywieźli, żadnej dostawy, nic. Odciski stóp jakieś tutaiśmy dostali. Zadania. Uspokój dinozaura, podnieś dinozaura, wypuść dinozaura na wolność. Uspokoić ja go mogę tylko jedynie tak. Czyli ochroniarz musi wkroczyć do akcji. Normalnie nie umie sobie trafić. Jeszcze jeden strzał, bo cię zje zaraz. Jeszcze jeden strzał. Normalnie nie umie trafić. Dobra. Zapakowało dinozaura. I on się uspokoił. On będzie uspokojony, jak go wypuszczę? No tak. Czyli wszystko ładnie się zrobiło. Dobra. Czyli co to jest? To jest jakaś... Naciśnij R, by obrócić. No co? Aha, dobra. Czyli to jest jakaś coś do zabawy. Nie, jakaś placówka. Dobra, to mi się to powoli dopiero rozwija. Życiorys. I kogo mam zatrudnić? Bezpieczeństwo już mam. Naukowiec. A nie naukowca, może poszalejemy, co? Prędkość, umiejętności, osobowość. To umiejętności. To ma na 4. Jest wolna, ale ma dużo umiejętności. Ten ma prędkość, ale ma słabe umiejętności. Dobra, damy sobie tą panią. Dużo nas kosztujesz. Myślę, że będziesz robiła robotę, a nie się opinkalała. Skoro nas tyle kosztujesz. I zobaczymy, co ona tutaj... Odblokuj badanie metodą naukowcom w drzewie nauki. Drzewo nauki. Nie mam czym tego odblokować. Nie mam czym, bo zużyłem sobie na coś innego.
Nie wiem, jak to. Odbierz za wykopanie. Aha, czyli samo mi to robi to, co ja bym robił. Dobra. To tam za dużo nie ma. Idziemy znów tam się będzie otwierać. Idziemy sprawdzić, cośmy tu dostali. No i znów te przedmioty. Czego ja to mogę użyć w ogóle? Ciężko tutaj troszkę. Jak tutaj zdobyć w ogóle jakiegoś dinozaura? Mojego naukowca? Gdzie jest mój naukowiec? Jak ja go mam podnieść i umieścić w budynku? Odblokuj badają. Czyli wiecie co? Ja sobie wziąłem złego naukowca, tak? Tak mi się wydaje. Czekajcie. Życiorys. Naukowiec jest na drugim poziomie, a ja potrzebuję naukowca na pierwszym poziomie. Czyli pan jest na pierwszym poziomie, zatrudniony. Dobra, i zobaczymy teraz. Chyba o to chodziło. Że ja po prostu sobie wziąłem naukowca z drugiego poziomu. Relaksuje się. Stacjonarny. Nie wiem, o co z tym chodzi. Naukowiec. Miejsce pracy tutaj. Masz tutaj pracować. Panie naukowiec, będziesz pan tutaj pracował? No normalnie ja się tracę z tymi naukowcami. Co oni tu mają robić? Jak on tu ma pracować? A, kolor budynku. Nazwa budynku. Dobra, ja nie będę robił drugiego budynku na razie. Na razie popatrzymy. Wybiegi. Wiatrak. 50 tysięcy. No, troszkę mnie nie stać. Tutaj mamy Możemy jakieś tutaj dekoracje postawić. Zobaczymy, co nam to tutaj da. Dobra, następny dzień minus o jacie, minus 1000. Ale nas to kosztuje, dobra, ale nas to kosztuje. Ja sobie tutaj chyba coś popostawiam po prostu. Jeszcze nie wiem co, jeszcze nie wiem na co. Ale niech sobie jest. Zrobię sobie takie ogrodzenie. O, jest furgonetka, coś przywiozła. Co tu jest? Co tu jest? Liście, to jakieś jedzonko mi przywozi. Dobra, co my tu możemy dalej? Budynki. Nie, tutaj budynki. Łakomczuszek. Postawimy łakomczuszka. Postawimy tutaj jakieś. Potem będziemy przestawiać. Na razie stawiamy drzewo, tutaj mamy. Dobra, jest tutaj. Będziemy po kolei stawiać i zobaczymy, co się będzie działo. Oświetlenie. Tutaj mosty. Skrzynka na datki. No tutaj nie ma jeszcze dinozaura. Ławeczka. To tutaj mogą sobie siąść. Tutaj damy im ławeczki, że mogą sobie tutaj siąść. Kosze na śmieci. Dostaniecie tutaj kosze na śmieci. A spróbujcie mi tutaj śmiecić. To wam normalnie wychodek. Chcielibyście wychodek, co? Chcielibyście wychodek. Ja wam dam wychodek. Nie ma wychodków i nie będzie wychodków. Macie wychodek. Punkt informacyjny. O, to by się może przydało. Może gdzieś tu z przodu postawimy. Znacznik. Punkt informacyjny. Odblokować. Znów trzeba, żeby ktoś tu pracował. Dobra. Kompleks dla pracowników. Altana. Nie będziemy przesadzać. Tutaj mamy wszystko poblokowane na razie. Park wodny. Dobra, damy im do zabawy. Zobaczymy.
Ej, no ludzie, ja już kasy nie mam. Na jednym dinozaurze to my tu nie objedziemy. To my tu nie objedziemy. Kop. Dobra, ja tu chyba użyję znów automatu. Dobra. Czemu zniszczyło mi to? Dobra. No tutaj. Dobra, teraz pojedyncze byśmy wykorzystali do połapania tych wszystkich. I co jeszcze mi zostało? Prosta. Tu coś jest. Tu coś jest. Tu coś jest. Tu. Dobra. Została mi L-ka. Mogę zrobić tak. No i dwie pojedyncze. I spokojnie wystarcza do odkrycia całej mapki, nie? Mogę jeszcze powystrzelać. Nie wiem, czy to mi kasuje coś, czy nic. Ale mogę to powystrzelać do reszty. No i tu jeszcze został ten. Aha, widzicie, więcej razy to to głębiej wykopię. Dobra, to ja wiem, o co chodzi. Chyba. Ale dobra. Skorzystaj z portalu, by udać się w nieznane... Na razie nic nie wydobywam, nie wiem. Nagrody, 8% na nagrody. Warstwy kopania. Głębokość, takie coś. Zmienimy sobie na to. Otwórz portal. I dobra, i to tam idzie dalej. No dobra, no. Tutaj nam nic tych punktów nie przybyło nauki. Ogrodnik amator. Dino Pass. Po otrzymaniu gości zaproś znajomego do parku, jeśli poziom zwiększa czas. No to czyli to... Nie wiem. Normalnie nie wiem, co się im dzieje. Czego nie mają.
Dekoracji nie macie, a za ciemno macie, tak? Może macie za ciemno? Chcecie światełek? Nie stać mnie. Nie dostaniecie więcej światełek, bo mnie nie stać. Za mało płacicie, za mało płacicie i mnie nie stać na światełka. Po prostu mnie nie stać na światełka. Po prostu nie wiem, jak tutaj ruszyć. Co to było? Co to jest? Ten dinozaur to jakby był troszkę większy. Czyżby oni mi tu tak śmieci rozrzucali? Tak, baloniki śmieci mi tak rozrzucają, no co za ludzie. A mieli sprzątać za sobą. A oni mi tu tylko rozrzucają śmieci. O. Normalnie jestem na minusie. Badacz nic nie bada. Nie można zwiększyć bilety po piątce. Dobra, niech są bilety po piątce. Nie ma. Drogi dinozaur, trzeba go utrzymać. Nie ma nic dla niego. Dobra. Macie troszkę taniej wszystko. Dobra, następny dzień minus 2000. No nie. No to tragedia. No to tragedia. Tracimy, tracimy bardzo fest. Dobra, mamy następny dzień. No to ja się z wami żegnam. Jak się wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!